Co ćwirki? Podejrzenia są, że kurde, że pożar was chyba. Się ludzie pytają, czy żyjecie, jak macie nie żyć. Kto odporniejszy ode mnie jest, będzie żyło wiecznie. Hmm? Niedługo będziemy mnożyć. Byle do wiosny. Proszę Państwa, tutaj póki jestem, żeby nie zapomnieć, bo przypomniałem sobie w porę, odznaczymy Marię kochaną za to, jak bardzo solidnie wsparła mnie w zeszłym miesiącu i na ogół. E, w ciągu tego czasu, jak jesteś, masz buziaka? O, takiego. Także Mario, dziękuję serdecznie za całe wsparcie. Dziękuję wszystkim wspierającym i oglądającym filmy. Cześć! Zdrowie Marii, zdrowie Seby, zdrowie Pawła, zdrowie ee, kurczę Lot. Lot, proszę ja ciebie, Kacperek, zdrowie twoje, zdrowie wszystkich wspierających. I będziemy tankować, ale to dopiero na sezon, do traktorka paliwo się wiezie, bo z nowym rokiem, jak wiadomo, te waty, sraty wracają i tam pewnie drożej będzie. Pewnie, zawsze jest drożej, więc na pewno będzie drożej. Po dziurkach trzeba jechać, nie? dwadzieścia i dwadzieścia. Już teraz, proszę Państwa, w naszym programie jazda bez trzymanki. O, co się stanie. Mamy tam szparkę, więc łatamy szparkę, tak? Narzędzia potrzebne do tej pracy są. Bierzemy kręteryczkę. Mamy tutaj, proszę ja ciebie, papiaki, znaczy te podkładki, czy jak to się nazywa, wkręty do drewna i będziemy lecieć z tematem. Bardzo prosta robota, trzeba to zrobić, żeby nie zawiewało, żeby było, nie? <clears throat> Właśnie czekałem na ten moment, żeby to zrobić w końcu. Teraz pytanie, czy tutaj zostawimy? Troszeczkę zostawimy, o taka zostawimy. O, w ten sposób. O, tak. O, super, kurczę. To jest dobry materiał bardzo. Bardzo mocny, bardzo trwały. Dobrze, mam jeszcze dwie rolki, to akurat będzie pod ule i jeszcze coś może się wykombinuje. O, no i co? I tutaj. O, w ten sposób, nie? Później się przytnie. O. O. Tak se wymyśliłem i tak se zrobiłem. Elegancko.
O. Jak już kanał wystygnie, będziemy impregnować wszystko opryskiwaczem. Ja wam pokażę, jak się zabezpiecza budynki. I jeszcze tej zimy by się przydało szopy zaimpregnować olejem naturalnym z trzydziechy. Też trzeba pomyśleć będzie. Mm. Dobrze. A tutaj trzeba też dać jednego, żeby się nie odginało, żeby było równiutko, nie? Dziewczyny, gdzieś tu. Super. Ty to robisz. A może tutaj tak dać w ogóle nie, bo to na styk się, się schodzi. A tak odamy. O! Jak pięknie. A? No i druga strona. Jak to się otwiera, czy nie? No to jak nie? O, zobacz. Cyk. No tu trzeba siły użyć, ale to tak on sobie zamiata i będzie szczelnie. Aha. Dobrze będzie. Tutaj jeszcze można dać. Będzie mocniej. Super. Dobra. Druga część. O, zobacz. Słabo widać, jak to wygląda z tej strony. O. Kurczę, no słabo widać. No ale widać, że śnieg nie będzie zawiewał. Otwieramy. Tak. O. Gitara. Tak miało być. Pięknie uszczelnione. A jak otworzysz? Kurde, o. Dobrze. Widziałeś, jak precyzyjnie się robiło kiedyś? Kiedyś to miałem łeb, kurde, taki garaż stworzyć. Ja pierdzielę. Dziś bym nie dał rady, już za stary jestem. Za stary, za głupi. O, dobrze jest.
Siemanko. Proszę Państwa, będziemy dzisiaj robić robotę fachową. Temu fachowe rękawiczki, nówki nieużywane. O, o, będzie dobrze. Już czuję, już zwęszyłem sukces, proszę Państwa, jeszcze nie zacząłem. Ale najpierw właśnie, żeby ten sukces miał prawo się odbyć, trzeba zaznaczyć, jaki mamy dzień. O, tak, jest dwudziesty dziewiąty, proszę Państwa, imieniny Tomasza i Dawida, jest czwartek. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego, wszystkim oglądającym i wspierającym. Tak jest. Kacperka dawaj odznacz, kurde, bo zapominasz cały czas. O, i Pawełka, Pawełek, dzięki bardzo. Masz uśmieszek? Nie wiem, czy widać na tej kamerce, ale masz. O, dzięki. I Kacper, siema, siema. Masz tutaj też uśmieszek. O, żebyś, kurde, się śmiał więcej. Jaki dzióbek ładny. Dobra. <clears throat> Jak nie będzie się śmiał, to odpalimy, kurde. Granata. No, uważaj. <laughs> Dobra, pany. Akcja taka, że już jest jedenasta. Ja porobiłem to, tamto. Pojechałem tam i tam. I przygotowałem właśnie wszystko. Idziemy wylewać beton. Zaraz wam pokażę, jak się tam e, zrobiłem. Dobra. Nic już stąd nie trzeba brać. Wszystko jest, dobra.
Tata do roboty!
O. Samiczka to się dobrze tutaj ma, wam powiem. O. Będzie dopieszczona taka klatka na jedną, żarcia full. Zobacz, jaka kita. Widać, że to jest, kurde, królik na bogato chowany. Się sprzeda za sto pięćdziesiąt. No. Pytają, żeby tyle ludzi, co mnie pyta, czy mam króliki na sprzedaż, żeby chociaż jeden, żeby, żeby takie osoby chociaż jednego brały królika, to bym, to bym królików nie miał. Tak. Żeby nie tracić gdzieś tam czasu, biegać z wiadrami, jak to ostatnio czyniłem, głupi, to sobie zrobiłem tak, nie? O. A tutaj przedłużasz do betoniarki. No i tak będzie teraz. O. Działa siabi?
O, czwarta betoniarka. Cement będzie trzeba jechać. Tutaj worek. Tam. Chociaż może by starczyło, bo tam już mało idzie. Tutaj więcej poszło. Musi być mocniej, grubiej. Tam już trochę mniej, ale cement mocniej, znaczy beton mocniejszy. Za to. No nic, się zobaczy. Najwyżej podjadę jeszcze po woreczek dzisiaj. Huk. O. No, gdzieś tutaj tako i tutaj lekki spad, nie? Że woda bokiem tędy wyżłobi sobie e, jakiś rowek i tam może spłynie nawet, nie? Może kiedyś tam rurkę jakoś poprowadzę i żeby był po prostu wylot za obiekt, nie? Kurde. <clears throat> Jest budowa na dziesięć lat co najmniej. O. Trochę ziółka. No, wody już jest z dwa trzy centymetry naleciało. Mam nadzieję, że to nie będzie miało wpływu na trwałość posadzki. No, ona już tam związała, ale kurde, nie wiem. Beton tu parę tygodni chyba wiąże nawet w takich warunkach chłodnych. O, tego. O. Aj, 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 aj. O.
Tutaj to Saigon jest przejazd teraz. Opa! Ale wiecie. Prawko, jak to się mówi? Że coś tam prawko się nie dali, nie? O. Dobra. Słabo widać, ciemno już się robi. Tak więc dwie taczki chyba po całości jeszcze coś rzadkiego wyleję i wszystko. Będzie git. No wieczór. A ja zrobiłem robotę. Tak. Ile poszło? Z dziewięć betoniarek. dziewięć? Nie, może z osiem. Mhm. Wyżej jest jak planowałem, ale przynajmniej mocny dany, nie? Taki na wierzch, taki kurde solidny. Jeszcze sypnąłem na koniec cementem, nie? Żeby skorupa taka była. Tak więc zobaczymy, jak to przeschnie, czy będziemy przecierać, czy to zostawimy jak jest. Nieważne, ważne, że wylane. Miejmy nadzieję, że nie popęka. I na wiosnę wjeżdżamy, będziemy testować. Jeszcze deski zostało zrobić, ale to jak wyschnie. O, załóżaki. Cały dzień mnie nie było, kurde. Nic nie zrobił i nie było mnie. Cuda. Tajemnicze zniknięcie. Ciekawe, co sobie taki łuszczak myśli o takich rzeczach. Nie ma gospodarza, nie ma żarcia, o co chodzi? Dupa nie gospodarz. Żarcie jest zawsze, się nie bój. Kurde. O. Mieszankę przez noc zjedzą, nie mam czasu, już mi się nie chce kombinować. Ziemniaków nie ma, miałem dzisiaj uparować, ale przecież przy betonie, no to jak ja bym tego parnika miał pilnować? Nie da rady. Samice karmiące dostaną ee, buraka na noc i tyle. A jutro przy południu będą ziemniaki. Wiecie, one się nauczyły, na przykład ta, nie? Ona się nauczyła, że jest ziemniak i kurde drze tą, tą ciąga. Zobacz, niebieski. O, zobacz. Jaki ładny. Po terroryście. Kurde, trzeba terrorystę tutaj przynieść. Najlepszy on jest. Króliki takie, że będę bogaty. O, już perełkę słyszę się drze. Pić chcę. Dzisiaj na próbę dostała jedną butelkę z rana, nie dwie. Więc ciekaw jestem, czy podpiła, czy nie. Z wiadra. Wątpię raczej, ona wiadra się boi. Może niepotrzebnie kiedyś próbowałem ją tam na siłę. Znaczy na siłę. No ciągnąłem do tego wiadra, żeby ona zobaczyła, że tam woda jest. Ale być może to ją zraziło do wiaderka. Że to nie dla niej. To jest kurde fe.
O, widzisz, Piotrze, jak uratowałeś mi tyłek, kurde, tymi burakami, teraz bym nic nie miał, ziemniaki surowe tylko. Nie, ziemniaków też bym nie miał. Widzisz? Żeby nie ty, to by nie ja. Tutaj jest. Żeby nie widzowie, to by nie farma. Już dawno mówiłem. Kurde. O. Tak jak dzisiaj za wasze wsparcie. Serce nie krwawiło, jak kupiłem bańkę tego benzyny do traktorka. Za to przyjdzie sezon, to z radością zatankuję traktorek i będziemy kosić i o was nieraz wspomnę, jak będziemy dawać kurom świeżą zielonkę. Ta, proszę państwa, to jest właśnie to. I w ten sposób wasze wsparcie zostaje pomnożone. Więc dajesz, załóżmy, stówę, ja z tego robię dwie, a może nawet trzy kiedyś, nie wiem. Aż tak skrupulatny nie jestem w tym liczeniu. No ale o to chodzi, na co wydajesz pieniądze, to najlepiej, żeby się zwróciło przynajmniej większość. Bo wiadomo, no jak się inwestuje tutaj, na przykład ten kanał, no to wiadomo, że nigdy się nie zwróci. Chociaż nie wiadomo, ile przez życie swoje będę zmuszony naprawiać razy auta jakieś, a może kiedyś jakieś fuszki czy coś. Przecież wymienić olej to bym umiał chyba. Kurde. Ech. Gorzej jak spierdolisz komuś auto, to ten kanał będzie trzeba sprzedać, żeby auto kupić, odkupić. O, macie wariaty. Cyk. Wy większe, więcej byście chciały pewnie. Macie wy też. O, macie. Widzisz, do mokrego się przyzwyczaiły i tak to jest. Dobra, idę na zewnątrz, jeszcze tam nic nie będzie widać, więc żegnam się z wami. Dzięki za oglądanie, za słuchanie, za lajkowanie, za łapkowanie, za subskrybowanie. Trzymajcie się, sztamy. Yy, nie, trzymajcie się ramy, to się yy, jutro przywitamy. O.